Witam Was, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Głównym tematem w mediach na całym świecie jest dzisiaj koronawirus. Słyszymy codziennie, jak włączymy telewizor, czy radio, czy czytamy w internecie, słyszymy codziennie statystyki mówiące o tym, ile osób zachorowało, ile zmarło, jakie środki ostrożności zostały wprowadzone w różnych miejscach i widzimy, że wirus sieje wielkie spustoszenie na całym świecie. Ostatnio zainteresowała mnie nazwa tej choroby i pełna nazwa brzmi SARS-CoV-19, co jest skrótem w języku angielskim, a po polsku oznacza zespół ciężkiej, ostrej niewydolności oddechowej, choroba koronawirus 19. I ta liczba 19 pochodzi od roku 2019, kiedy pierwszy raz został ten wirus, czy nastąpiła pierwsza infekcja. Także jak mówi sama nazwa, wirus ten atakuje głównie system oddechowy. I według internetu ponad 80% zakażonych ma kaszel, a ponad 50% ma trudności w oddychaniu. Trudniej jest zaczerpnąć powietrze. I oczywiście te dane liczbowe mogą się różnić w zależności od źródła. Oddychanie to podstawowa czynność życiowa. Zazwyczaj nie zdajemy sobie sprawy z tego, że oddychamy, nie musimy kontrolować naszego oddechu, nie musimy przypominać sobie, że teraz muszę zrobić wdech, a teraz muszę zrobić wydech. Po prostu oddychanie przychodzi nam naturalnie. I dopiero kiedy ktoś ma trudności z oddychaniem, właśnie czy to z powodu jakiejś choroby układu oddechowego, jaką na przykład ten wirus powoduje, albo z powodu choroby układu krążenia, dopiero wtedy widzimy, jak wielkim błogosławieństwem jest to, że człowiek może oddychać, że może zaczerpnąć powietrze do swoich płuc. I mówię o tym dlatego, nie chcę mówić tutaj o wirusie, ale dlatego, że w literaturze chrześcijańskiej bardzo często właśnie do oddychania przyrównana jest modlitwa, do takiego duchowego oddychania, oddychania w wymiarze duchowym. Gdy się modlimy, wydychamy i wdychamy jakby. Wydychamy nasze grzechy, nasze upadki, nasze potknięcia, wyznajemy je Bogu, a wdychamy Boże przebaczenie, Bożą łaskę dzięki Jezusowi Chrystusowi, Jego ofierze na krzyżu. Wydychamy nasz strach, nasze lęki, nasze obawy. Wdychamy Bożą miłość. To zapewnienie, które płynie właśnie z Pisma Świętego o Bożej trosce, o Bożej opiece. Wydychamy atmosferę tego świata, właśnie często tego zepsucia moralnego, nieczystości, goryczy, złości, która jest na tym świecie, a wdychamy tą czystą, świętą Bożą obecność. Także rzeczywiście modlitwa przypomina takie oddychanie, ale właśnie w wymiarze duchowym. Modlitwa jest kluczowa dla naszego duchowego życia. Jeśli się nie modlimy, to tak jakbyśmy nie oddychali i nasze duchowe życie może ulec przyduszeniu. Natomiast jeśli się modlimy, bardzo ważne jest to, aby nie tylko wydychać, ale również aby wdychać to duchowe powietrze, ponieważ często jest tak, że kiedy modlimy się, to tylko Bogu mówimy o naszych problemach, o naszych bolączkach, modlimy się o różne rzeczy, a nie przeznaczamy czasu na to, żeby również spotkać się z Bogiem, usłyszeć Boga. Brakuje czasu właśnie na ten duchowy wdech, aby usłyszeć Boży głos w naszych sercach. I głos ten jest często nikły, taki trudny do rozróżnienia. Często jest tłumiony przez jakieś natarczywe odgłosy tego świata wokół nas, właśnie przez media, często przez nasze myśli jakieś niepokojące, a nawet oskarżenia, które w naszych gdzieś myślach może zasiać szatan. Dlatego jest bardzo ważne, aby poświęcać czas na modlitwę, nie tylko na ten wydech, ale również na ten duchowy wdech, aby się nie śpieszyć. Dlatego powinniśmy spędzać czas. Ile czasu? Aż usłyszymy głos, ten zapewniający głos Boży w naszych sercach. I wtedy będziemy wiedzieli, że zaczerpnęliśmy duchowego powietrza. Nasze duchowe płuca zostaną napełnione Jego obecnością, Jego bliskością. Będziemy czuli Boży pokój, Boże spełnienie. Król Dawid poświęcał dużo czasu na to, aby usłyszeć głos od Pana. Na przykład w Psalmie 27, 8 werset brzmi następująco. Z natchnienia Twego, mówi serce moje, szukajcie oblicza mego. Przeto oblicza Twego szukam, Panie. Tak powiedział Dawid. Przeto oblicza Twego szukam, Panie. Dawid postanowił, że będzie szukał Bożego oblicza. Ale co to znaczy? To właśnie znaczy, że będzie szukał Bożej obecności. Boże oblicze w Starym Testamencie oznacza Bożą obecność, Bożą bliskość. Poczucie, że taką świadomość, że jest się blisko Boga. I chodzi tutaj o pewnego rodzaju duchowe przeżycie, pewnego rodzaju doświadczenie. To nie jest tylko wiedza w sensie intelektualnym, nie tylko przyjęcie do wiadomości pewnych informacji na temat Boga, ale to jest coś więcej. I kiedy zaczerpniemy tego duchowego powietrza, to wiemy, że Pan do nas przemówił, prosto do naszych serc. Czujemy to zapewnienie w naszych sercach. Bardzo ważne jest to, żebyśmy również czynili głęboki duchowy wdech, kiedy się modlimy. Szukanie Bożego oblicza wymaga czasu. Jeśli coś zgubimy, nie wiem, czy zdarzyło się wam, chyba każdemu się zdarzyło coś zgubić, mi się zdarzyło. Często wymaga czasu, żebyśmy, zanim to znajdziemy, to co zgubiliśmy. Król Dawid, chociaż był zajętym człowiekiem jako król, miał wiele obowiązków, poświęcał czas właśnie na szukanie Bożego oblicza, na spotkanie się z Bogiem.
Według czterech Ewangelii, kiedy czytamy cztery Ewangelie, przyglądamy się życiu naszego Pana Jezusa Chrystusa, widzimy, że sporo czasu Jezus poświęcał na modlitwie, takiej indywidualnej rozmowie z Ojcem. Uczniowie rozglądali się, na przykład w Ewangelii Marka w pierwszym rozdziale, gdzie jest Jezus? Jezus zniknął i odnaleźli Go. Co robił Jezus? Rozmawiał ze swoim Ojcem. Jezus przeznaczał czas na rozmowę z Ojcem. Później podobnie uczniowie czynili. I my również, drodzy, powinniśmy poświęcać czas na modlitwę, na to prawdziwe, na szukanie prawdziwej Bożej obecności. Nie tylko wydychać w naszej modlitwie, ale też wdychać, czerpać od Boga. Nie tylko mówić, ale też słuchać, właśnie dostrajać się do Bożego głosu. A co zrobić, jeśli nam jest ciężko wychwycić Boży głos, pomimo naszych wysiłków, pomimo tego, że staramy się na to poświęcić czas? Możemy skorzystać z pomocy, którą nam daje Bóg. I najlepszym sposobem, aby usłyszeć to, co mówi do nas Bóg, jest poprzez poznawanie Słowa Bożego, poprzez czytanie Biblii. Taki bardzo prosty sposób. Kiedy napełniamy nasze umysły treścią Pisma Świętego, modlitwa przychodzi nam o wiele, o wiele łatwiej. I kiedy będziemy czytać, kiedy będziemy modlić się, szukać Bożego oblicza, głęboko oddychać tym duchowym powietrzem, Bóg będzie nas przemieniał i będzie nam dawał duchową siłę, taką duchową siłę, żeby stawić czoła różnym wyzwaniom czy przeciwnościom, jakie niesie ze sobą życie. Tą mądrość, to zapewnienie, tą pewność. Będziemy mogli wydawać owoc Ducha Świętego. Będziemy mogli sprzeciwić się grzechowi, powiedzieć grzechowi twardo nie. Będziemy mogli żyć tak, jak się Bogu podoba. Drodzy bracia i siostry, życzę wam Bożego błogosławieństwa, szczególnie w tym obecnym czasie, w czasie pandemii globalnej. Jeśli doświadczamy dziś różnych życiowych trudności, zmagań, ograniczeń, nie zapominajmy o tym, aby czerpać duchowe powietrze, a wtedy Bóg napełni nasze serca swoją bliskością, swoją obecnością i swoim pokojem. Niech Pan was błogosławi. Amen.